Hej, z tej strony Jakub Lewandowski. Naszym gościem jest e, Gracjan, ale szerzej znany jako e, SzopDemaskuje, czyli jeden z wielu polskich youtuberów.
Bardzo mi miło, dziękuję za odwiedziny. Cieszę się, że tutaj możemy porozmawiać. O, dzięki.
Gracjan ma dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji w tym momencie na YouTubie, więc to jest dosyć już e, spora liczba, bo na pewno za tym może iść taka szersza rozpoznawalność, ale może zacznijmy od tego, no w ogóle skąd się wziął pomysł, że znaczy pomysł skąd się wziął na to, żeby być YouTuberem, dzisiaj raczej nie jest oryginalny, pewnie co drugie dziecko chce być YouTuberem, ale skąd się wziął pomysł, żeby robić to zawodowo i nie stracić jednak e, takiej motywacji i regularności w działaniu, no bo jednak na początku no, zasięgi są dosyć małe i to wielu ludzi demotywuje.
No teraz właśnie nawiązując do tego, wiele osób młodszych chciałoby być TikTokerami, e, bo teraz TikTok to jest taki, wiesz, new big thing.
Ech. No tak.
Oczywiście YouTuber wciąż gdzieś tam istnieje w tle, um, ale TikTok też daje więcej możliwości, bo tam naprawdę każdy może być przez pięć minut bardzo, bardzo sławny. E, I tak naprawdę no to, to daje większe możliwości, ale jeśli ktoś wybierze opcję YouTube'a, e, no co jak najbardziej polecam, e, to rzeczywiście jest ciężko. E, przede wszystkim zebrać zasięgi jest, jest trudno. E, to mi zajęło rzeczywiście kwestia miesięcy, lat. Nie jestem w stanie teraz dokładnie wymienić, co mnie tak w pełni zainspirowało, ale oczywiście e, chodziło o no, kasę i rozpoznawalność. Ale nie, no żartuję sobie w tym momencie, bo chodzi o y, taką interakcję z widzem. To mi się podoba. Ile osób mi komentuje albo pisze mi w wiadomościach prywatnych, że fajnie, że robisz filmy, bo są śmieszne, bo są ciekawe i, i, i mogę po prostu, mam lepszy dzień. I to jest takie miłe. Bardzo dziękuję wszystkim za to, za to, za to, że są <laughs> i że chcą mnie oglądać.
E, a skąd się wziął pomysł na tak szerokie e, działanie? Bo jednak youtuberzy bardziej się koncentrują na przykład na, tylko na grach, e, działają tylko w tym aspekcie, a tutaj można powiedzieć, że działasz bardzo szeroko. Był reportaż o Warszawie, e, był krótki reportaż o tym, kim był Rurek i wielu innych e, ciekawych osób.
Mam wrażenie, że ta moja szerokość jest równocześnie przekleństwem, bo tak naprawdę, yy, mówiąc delikatnie, lepiej jako youtuber zawęzić swoją działalność do jakiejś określonej niszy. Yy, ja łudzę się, że moja działalność jest zakreślona do niszy straszne i dziwne, najczęściej w internecie, ale no masz rację, że z perspektywy zewnętrznej to wygląda tak, że ja mówię o wszystkim. To nie jest do końca prawda, bo te rzeczy, o których opowiadam, mają właśnie taki wspólny wątek, a jest nim to, że to jest w pewien sposób dziwne, straszne i niecodzienne. W reportażu o Warszawie, to tam nie mówiłem o ciekawostkach, o tym, jaki kostki brukowej używa się na Mokotowie, tylko mówiłem o naprawdę o jakichś tam zabójstwach, o jakichś takich dziwnych, nierozwiązanych sprawach, A w reportażu o Rurku tam, no, no to akurat była taka zagadka internetowa, yy, na podstawie mema internetowego, takie bardziej śmieszne, więc to rzeczywiście trochę z innej strony, ale próbuję to wszystko jakoś yy, uściślić yy, w takiej właśnie niszy, że to jest straszne, to jest dziwne, o tym ludzie chcą wiedzieć. I yy, taka też będzie moja nowa seria, którą planuję tworzyć, która nazywa się Nie chciałeś tego znaleźć. I powinna ona wyjść jakoś na dniach. Możliwe, że jak ten film już wyjdzie, to ona już, już pierwszy odcinek tej serii wyszedł, gdzie będę skupiał się na różnych internetowych sprawach i próbował je wyjaśnić, opisać i w jakiś sposób ciekawie przedstawić.
To już jest idealny początek, żeby zrobić kurs, jak zostać YouTuberem, albo napisać e-booka o tym.
Oczywiście, chociaż ja bym się, byłbym hipokrytą, gdybym zrobił taki kurs, bo właśnie niby mam te dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji.
Współprace różne też przecież.
Są współprace, one są fajne, bardzo dziękuję, yy, bardzo dziękuję mojej agencji, w której jestem, Rockmates, yy, super ludzie yy, i, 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 i fajnie się współpracuje, załatwiają mi, mi, mi różnego rodzaju yy, klientów. Myślę, że z zewnątrz ktoś przyjdzie, kompletny outsider i powie: Jezu, co on narzeka, dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, ja bym... To jest dużo ludzi, oni, ci wszyscy ludzie się nie zmieszczą na typowym polskim stadionie. Jakby ich zebrać wszystkich w jedno miejsce, to to jest mnóstwo, mnóstwo ludu, a trzydzieści tysięcy wyświetleń średnio na moim filmie, to też nie jest tak mało. Wynika z tego, że ja właśnie chciałbym robić lepsze rzeczy, ale do tego jest wymagana większa ilość widzów, wyświetleń i tym samym pieniędzy, no bo za tym wszystkim idą pieniądze, więc ja nie chodzi mi yy, tylko o kasę yy, i, i tylko o jakieś, o Jezu, ja chcę sobie kupić Tesla Model S. To są nieustające inwestycje. Um, ja tak naprawdę no wszystko, co, co zarobię z tych współprac, yy, to, to wydaję na bieżąco na na przykład nowe oświetlenie, które ostatnio sobie sprawiłem, yy, które widać też za nami, na jakieś dodatki do kamery, filtry. To, to wszystko jest nieustająca inwestycja, żeby te filmy były jeszcze lepsze, żeby to było jeszcze ciekawsze i angażujące wizualnie, żeby to było też dla mnie prostsze do zrobienia, bo o to tutaj chodzi.
To znaczy, kiedy zobaczyłeś, że yy, może niekoniecznie na YouTubie, bo tam wiadomo, wyświetlenia się cały czas zwiększają, ale kiedy na, nie wiem, na ulicy, yy, w sklepie, czy jakiejkolwiek innej sytuacji ludzie się kojarzą i yy, właśnie powiedzieli jakieś miłe słowo, że oglądają ten materiał był bardzo ciekawy, dużo się z niego nauczyli.
Nie spodziewałem się, że to się zdarzy tak szybko, ale też wiąże się z moim face revealem, który zrobiłem tuż po maturze, e, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, to było tak, że właśnie jakieś parę miesięcy potem, jak już regularnie nagrywałem treści ze swoją twarzą, e, jakiś e, gościu na przystanku tramwajowym jeszcze w Gdańsku, wtedy mieszkałem, podszedł i spytał się, skąd odjeżdża jakiś tramwaj. A następnie, gdy mu wytłumaczyłem, że, że no tam i tam, to powiedział, że mi subskrybuje i, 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 i ja byłem jak, o, dzięki. Ale potem się rozeszliśmy. To są w ogóle bardzo dziwne takie y, interakcje. Miałem jeszcze kilka takich. W Warszawie też kilka razy spotkałem swoich widzów.
Najgorsze tak w zasadzie jest to, jak ktoś tak właściwie się patrzy, ale nic nie powie.
Może się boi podejść.
Boi się podejść, ale ja dla wszystkich e, mam radę, że jeśli e, no widzicie kogoś, no może nie jakiegoś mega, mega znanego, bo tacy to pewnie cały czas do nich ludzie podchodzą, ale jeśli widzicie kogoś takiego jak, jak, jak ja i nie widzicie, że jestem jakiś zajęty mega y, albo wkurwiony, to ja prawdopodobnie zrobię sobie z wami zdjęcie, to będzie dla mnie bardzo miłe, zamienię parę słów, y, więc no to jest fajne, to jest fajny element takiego życia.
To dobrze, uwaga jest bardzo <clears throat> ważna. I też na temat y, uwagi, bo jeżeli ktoś obserwował uważnie twój rozwój, to teraz zauwa- czy obserwuje w ogóle mm, cały rynek YouTube'owy w Polsce, to może zauważyć, że występujesz u innych twórców, na przykład u Blowka.
Tak, to prawda. Wcześniej współpracowałem też z moim kolegą, youtuberem Piofli, spoko gość. No u Blowka wystąpiłem dzięki jego uprzejmości, bo tam wspierał mnie poprzez opcję wsparcie na YouTubie od sierpnia dwudziestego pierwszego roku. I ja jakoś z początkiem dwudziestego drugiego do niego napisałem na Instagramie, bo tam mnie też obserwował, z, taką, z takim pytaniem, czy <laughs> takim szczerym jak szczerym do bólu, że <laughs> siema, nagrajmy coś. I on ku mojemu zdziwieniu odpisał, że dobra, to chodź się spotkać i coś obgadamy. No i tak się zaczęła nasza znajomość, teraz wciąż współpracujemy. Czasem coś tam zrobię dla niego, różne usługi, pomogę mu z montażem filmów, czy, czy coś w ten deseń. Jest to spoko gościu, a mówię to tym bardziej z pełną świadomością tego, że niektórzy celebryci są trochę, trochę dziwnie, a on jest spoko, okazał się taki naprawdę w porządku, w porządku kolega, więc pozdrawiam, Karol. No, to, to głównie mam przyjemne doświadczenia z, wobec współpracy z youtuberami. W nadchodzącym filmie, chociaż jeszcze nie powinienem tego mówić, wystąpił u mnie na przykład taki youtuber Graf i prócz też właśnie Karola Blowka, który tam mi udzielił krótkiego wywiadu, wystąpi też Prawo Marcina.
O.
Mówię o tym y, dlatego, że ten film w przyszłości się pojawi. Y, jeszcze będę czekał na akceptację tego, że im się spodoba ten film i wtedy tam będę go wypuszczał. Póki co jeszcze jest w produkcji, mam już od nich ich wstawki. No i, no i fajnie się współpracuje.
No tak, można powiedzieć, że dwa światy, świat YouTube'owy i TikTokowy będzie współpracował. <laughs>
Tak, bo też y, Prawo Marcina mm, też teraz właśnie y, chyba przechodzi powoli intensywnie na YouTube'a, tam widziałem jakieś treści.
Tam dłuższe formy, na przykład analiza, nie wiem, szkoły, tak? Analizował prawa ucznia pod względem szkoły i inne, czy tam na przykład analizował, e, czy takie same sytuacje jak w G T A pięć mogły się wydarzyć w Polsce pod względem prawa.
Ciekawe. E, no, No nie, no to jest, to jest jakiś content. Nie dziwię się tym twórcom TikTokowym, że, że przychodzą na YouTube'a, bo tak naprawdę, no też chodzi o pieniądze. Na YouTubie da się zarobić, na TikToku nie da się zarobić tak naprawdę jeszcze.
Jeszcze.
Można tam, może ci jakaś przyjść firma, która reklamuje karmę dla kotów i, i, i jakoś możesz ją wstawić w tym minutowym filmie, ale powodzenia. No ale de facto na TikToku też się też ciężej to zmonetyzować, a no YouTube, na YouTubie jest to dość stosunkowo proste, jak masz jakieś zasięgi, to, to bardzo łatwo jest, jest to zrobić. Więc nie dziwię się tym twórcom TikTokowym, którzy przychodzą w dłuższe formy, bo tam mają więcej możliwości na rozwój. O to chodzi.
Dokładnie, bo w ciągu tam minuty, czy na, na TikToku może trochę dłuższe formy, e, wyjaśnić jakikolwiek aspekt, na przykład prawo Marcina prawny, to no, jest dosyć trudne, tak? A w filmie na YouTubie no, może wiele przebitek dać, po prostu zrobić to telewizyjnie, tak, reportażowo i jest łatwiej.
Tak, tak, tak. I chciałbym jeszcze nawiązać do tego, co mówiłeś wcześniej, że to wcale nie jest nagrane telefonem. Tak naprawdę, jak macie jakiś ciekawy pomysł na, na to, żeby zrobić film na YouTube'a albo założyć kanał, to nie potrzebujecie kamer za, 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 za tysiące złotych. Wystarczy w miarę dobry komputer, w miarę dobry telefon i no jedziecie. Bo tak naprawdę da się zrobić sensowny content małymi zasobami. No od czegoś trzeba za- zacząć. E, od czegoś trzeba zacząć i tak naprawdę y, chodzi o pomysł i o umiejętne i sumienne zrealizowanie tego pomysłu i planu.
No czyli de facto tak z każdym biznesem, nie musisz inwestować e, dziesiątek tysięcy czy setek tysięcy złotych w jakiś pomysł, jakąś infra- infrastrukturę, sprzęt, tylko możesz zacząć e, od najmniejszego, od tego, co po prostu masz pod ręką i czasem to rozwijać, bo też e, tak.
To się będzie skalować e, i z czasem będzie się rozwijać.
Choć lepiej nie iść w taką stronę jak e, grupa Abstract, która trochę popłynęła na tym.
Tak, ale tam było chyba właśnie odwrotnie, nie? Że tam e, oni chyba tak mocno inwestowali, <laughs> że, że aż przeinwestowali.
Tak, że przeinwestowali.
Ja zbytnio nie znam szczegółów tej, tej dramy, tylko tam słyszałem co nieco.
Hmm. Znaczy, czy to też...
Ale końcowo okazało się, że filmy nagrywane iPhone'em przejmują się tak samo dobrze, jak te filmy nagrywane z tą grupą całą, e, bo przypomnijmy, tam oni mieli bardzo dużo osób na planie, wszyscy siedzieli przy realizacji.
Hmm. Tak. Reżyser, scenarzysta, od, od dźwięku, od światła, wszystko.
Tak. Tak. I to okazało się za dużo jak na filmik na YouTube'a. E, mieli nawet tam jakiś specjalny dział do sprzedaży reklam. E, no nie dziwię się, oni chcieli się skalować, ale w sensie rozwijać, ale to było aż za dużo. To było za dużo.
I też jak mówiłeś, ograniczenie jednak rynku polskojęzycznego.
Tak, to jest ogromna sprawa, bo mam wrażenie, że no mamy do czynienia w Polsce już z takim sufitem. Friz, czy, czy właśnie Blowek, którego bardzo dobrze znam, No już dotykają sufitu tego polskiego, nie? Czy to chodzi o zasięgi, czy to chodzi o subskrypcje, to jest this is it. Nie wiem ile, nie chcę tutaj strzelać, ile będzie maksymalnie na polskim YouTubie subskrypcji, ale myślę, że na pewno nie więcej niż dziesięć milionów. To jest taki już naprawdę, oho, ho, to, to nie wiem, co to musiałby być za kanał. Um, a jednak y, za granicą sky is the limit i mamy takie kanały jak mister Beast, dla którego pięćdziesiąt milionów wyświetleń to jest minimum. I, I tam już mówimy o takich pieniądzach, o takich tak naprawdę, ile on, no on to wszystko reinwestuje, nie? W te filmy, większość tego. E, O takich, ile ten plan tego Squid Game kosztował, ile on na te nagrody wy, wydaje, no to już jest taki aż <laughs> dla mnie przesyt, ale nie dziwię się, bo to mu się opłaca. E, więc no tam już to są pieniądze, nie? To są już takie naprawdę, operacja jest ogromna. No i tutaj z perspektywy polskiej można tylko podziwiać. Ja sam rozważałem zrobienie, założenie kanału po angielsku, yy, tak z ciekawości, ale no jest to bardzo ciekawy case study, yy, jednakże z tego co rozumiem, żadnemu Polakowi, który nagrywał na polskim YouTube i osiągnął jakikolwiek taki sukces, nie udało się osiągnąć sukcesu, powtórzyć go e, albo polepszyć go e, no, za granicą. Najbliżej tego, wydaje mi się, jest y, Kuba Klawiter, który założył kanał mister Keyboard e, i tam ma jakieś takie, chociaż trochę częściowo podobne zasięgi jak na polskim kanale. Um, Gonciarz coś próbował, zakładając The Uwaga Pies, um, ale tak bardzo jak The Uwaga Pies upadło, a Kuba Klawiter jeszcze tworzy treści, on tam zrobił taki test tego rozkładanego Samsunga. E, bardzo dobrze to poszło, no bo to było taki wiralowy content, on przez chyba kilka dni z rzędu miał jakichś wolontariuszy, czy tam zatrudnił jakichś ludzi, którzy po prostu składali i rozkładali tego smartfona, do, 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 dopóki on się nie rozwalił. Tam chyba myśli, chyba się udało czterysta tysięcy razy go złożyć i rozłożyć, więc to, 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 to rzeczywiście taki międzynarodowy content.
I może na koniec takie pytanie, jak przewidujesz ogólnie swój rozwój jako kanału youtubera i ogólnie rozwój polskich twórców, bo już powiedziałeś, że raczej osiągnęli sufit, raczej już dalej nie będą się rozwijać, ale co dla tych średnich, bo też pytanie, jak jest, nie wiem, tam kilkunastu największych youtuberów typu ponad milion subskrypcji, to też czy rynek się nie, nie przesyci po prostu, żeby, no, że każdy nie będzie w stanie być, miał, nie będzie mógł mieć tego miliona czy pięć milionów subskrypcji.
Myślę, że y, dużo osób może mieć milion subskrypcji, y, bo to też nie zależy Algorytm działa tak, że niezależnie od tego, ile masz subskrypcji, algorytm i tak ci podsunie YouTube'a to, co uważa za słuszne. Oczywiście najpierw postara się ci zasugerować te rzeczy z kanałów, które subskrybujesz, ale jeśli nie będziesz tego oglądał, to do widzenia. I te, nawet jak kogoś subskrybujesz, to jego kanał nie będzie się wyświetlał. No już obserwujemy saturyzację tego, tego rynku, szczególnie influencerskiego stricte, bo nie mówię nawet o treściach wideo w internecie, tylko influencerskiego, do czego prowadzi e, na przykład e, konkurs tam, wielkie show Twoje pięć minut, gdzie po prostu e, Friz zrobił fabrykę influencerów. No ile tam osób bierze udział, no to, to, to musi prędzej czy później w jakiś sposób się wyczyścić i w, wydaje mi się, że konkurencja się po prostu zrobi coraz większa um, i uwaga ludzi zostanie ta sama. E, no i niektórzy twórcy, którzy wcześniej mieli gwarantowane wyświetlenia i zasięgi, je stracą i będą musieli wymyślić coś innego. Ja czasami się zastanawiam, co zrobić dalej. E, nie ukrywam, że czasem jak naprawdę jest średnio, to zastanawiam się, czy, czy warto jeszcze to robić, ale potem przypominam sobie, że, że tak, no, że o to chodzi. E, że o to chodzi, że ma być ciężko, jeśli ma być dobrze. Więc y, no wydaje mi się, że do końca maja czeka na mnie sto tysięcy subskrypcji gdzieś tam, a w, nie, a w dalszej przyszłości rzędu lat może czeka na mnie pół miliona albo milion nawet. Myślę, że jestem dość niszowym kanałem, ale staram się nad tym pracować wszystkim, żeby też, żeby też ta niszowość mimo wszystko przemówiła do duż, większej ilości osób. Domyślam się, że istnieje gdzieś pewien poziom, który będzie mi odpowiadał i ja będę z tego zadowolony. Tylko to jeszcze nie jest to teraz, ale mam nadzieję, że gdzieś tam jest. <laughs>
Super, dziękujemy za rozmowę. E, pokazaliśmy trochę od kuchni, jak wygląda bycie YouTuberem, o tych ciemnych i jasnych stronach. I na koniec mamy też taką małą e, pamiątkę za e, udzielenie nam wywiadu, czyli po prostu nasze e, zakładki.
Dziękuję za zakładki na książki.
Tak, właśnie bardzo wielu youtuberów czy e, twórców mówi o tym, że warto czytać, ale nikt nie daje takiej zakładki, żeby można było jednak w końcu kiedyś przestać czytać, nie jest czytać cały czas.
<laughs> Fajne. <laughs> Dziękuję bardzo, postaram się. Gdzieś tam mam ze sobą jakieś książki, chociaż dawno nic nie czytałem, ale to prawda, czytajcie, młodzi padawani.